Witajcie. Mam tutaj nową pralkę, która opiera się o system ważenia prania. Te programy po prawej stronie działają bez ważenia. Tutaj widzimy od razu czas prania. W zależności od temperatury i obrotów wirowania ten czas się zmienia. A te programy po lewej stronie widzimy, tutaj są kreski. Po wciśnięciu przycisku start jest to pranie ważone, jest obliczany czas, no i odpowiedni, odpowiednio program działa tak, aby wyprać daną wagę tego prania, tych ubrań. Jaka jest największa moim zdaniem wada, że nie możemy wyłączyć w żaden sposób tej technologii wagowej na tych programach po lewej stronie? Wada jest taka, uwaga, mówię jaka jest wada, że gdy mamy suche pranie i włożymy powiedzmy do ośmiu kilogramów, tak jak jest tutaj napisane, to mamy czas powiedzmy godzina trzydzieści, gdy tak do połowy tego bębna damy suchego prania. No i wszystko się pierze elegancko. Ale co, gdybyśmy uznali, że coś się nam jednak nie doprało? Otwieramy, patrzymy, abyśmy puścili sobie jeszcze raz jakiś program, żeby nam jeszcze raz wyprało. To te rzeczy w tej pralce są już wilgotne po procesie wirowania i one dużo więcej ważą. I to, co pokazywało godzinę trzydzieści na początku, to samo pranie suche, gdybyśmy dali tutaj mokre, na przykład chcąc drugi raz je wyprać, to pokażę Wam trzy albo trzy i pół godziny prania tutaj. I nie macie żadnego wpływu, żeby to ten czas zmniejszyć. To samo nie ma możliwości tak jakby, żeby sobie uprać powiedzmy w misce kilka rzeczy, jakąś bluzę, dwie bluzy, po prostu, które są na przykład od oleju albo jakichś takich zanieczyszczeń, że nie chcecie to do pralki wkładać, tylko chcecie sobie wstępnie to uprać i dopiero mokre włożyć. No to wszystkie te programy po lewej stronie z technologią wagową, a tylko one pozwalają takie większe, większą ilość prania obsługują. Te programy obsługują bardzo małą ilość prania. Zobaczcie do instrukcji. Delikatna obsługuje wsad trzy kilogramy, odzież sportowa trzy kilogramy, szybki program dwa kilogramy i tyle maksymalnie możecie włożyć, bo to wykrywa i to nie będzie działało, jak większą ilość prania włożycie. To co z tego, że tu jest napisane osiem kilogramów, jak osiem kilogramów działa tylko na tych dwóch programach po lewej.
Po lewej stronie, żeby nie było, że Was oszukuję, tylko program bawełna i Eko czterdzieści sześćdziesiąt obsługuje maksymalną wartość znamionową. Wszystkie inne programy mniejszą wagę, ale to jest poza tym, poza tematem. Ja Wam tylko swoją opinię prezentuję, że nie macie na to wpływu i gdy włożycie tutaj coś mokrego, po tym wstępnym upraniu, powiedzmy, mocno zabrudzonej odzieży w misce, to znowu ten sam problem, że ta pralka waży i wykrywa dużo większy ciężar, bo mokre, mokre ubranie jest znacznie cięższe od suchego i znowu daje Wam bardzo dużą, długi czas prania, przez co ubranie się może dodatkowo niszczyć, jak, jak jest więcej, większy czas prania, dłuższy, więcej tych obrotów, a to samo pranie, gdy było włożone suche, no to jest na pewno o połowę krótszy ten czas. Także taka jest największa, moim zdaniem, wa- wada systemu wagowego we współczesnych pralkach. Dzwoniłem po producentach do L G, Boscha, Beko i się dowiedziałem, chciałem zapytać, czy jest jakakolwiek pralka współcześnie produkowana, która na tych głównych programach nie ma systemu wagowego. I dostałem informacji, informację, że to jest bardzo spe- specjalistyczne pytanie i z tego, co oni wiedzą, to nie ma współcześnie produkowanej pralki, która by nie miała albo by pozwalała obejść ten system wagowy. Więc nie wiem, czy to są jakieś normy Unii Europejskiej, czy inne lokalne, krajowe przepisy, czy chodzi o oszczędność wody, środowiska. Nie wiem, jeżeli wiecie, możecie się wypowiedzieć, ale ja bym wolał, żeby jednak był przełącznik albo możliwość ominięcia tego trybu wagowego, albo po prostu ustawienia chociażby tym pokrętłem po wybraniu odpowiedniej opcji, na przykład czas, żeby sobie zmodyfikować ten czas. Krócej, dłużej, bo nie zawsze ten system wagowy Wam dobrze zadziała. Tak jak mówię, on zadziała źle, jeżeli włożycie mokre ubrania. Znacząco wydłuży czas prania. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was. Zachęcam do obejrzenia pozostałych treści na kanale. Trzymajcie się. Cześć.